Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce. Jezuici, nauka i nauczanie, sztuka, kultura, duchowość. Pod ramką napis Serock, szóstego ósmego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Na ekranie prelegentka, doktor habilitowana Krystyna Krawiec-Złotkowska, profesor, Akademia Pomorska w Słupsku.
Temat rozmowa pielgrzyma z gospodarzem o niektórych ceremoniach kościelnych Stanisława ze Szczodrkowic, a rozprawa krótka, a prosta o niektórych ceremoniach, a ustawach kościelnych Jana Seklucjana, religijna polemika czy dialog. Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję organizatorom za zaproszenie na tę konferencję. Czuję się zaszczycona, że mogę w tak szacownym gremium uczestniczyć. Celem niniejszego studium jest porównanie wskazanych w tytule tekstów z szesnastego wieku, które wyszły spod pióra autorów reprezentujących odmienne stanowiska religijnej konfesje. Ich zestawienie umożliwi weryfikację poglądów na temat uroczystości kościelnych ujętych w szerokim spektrum, czyli związanych z obrzędami religijnymi, sakramentami, kultem świętych i tym podobnie, oraz pozwoli ocenić charakter dyskursu adwersarzy, czy był to dialog, czy polemika, tak jak w tytule zaznaczono. Na wstępie badawczej eksploracji konieczne jest zatem zdefiniowanie kluczowych terminów. Pierwszy z nich, jak podaje Słownik Języka Polskiego, ma trzy znaczenia. Dialog to po pierwsze rozmowa dwóch osób, zwłaszcza bohaterów powieści, filmu lub sztuki. Drugie znaczenie, niesceniczny utwór literacki napisany w formie rozmowy. I trzecie, szereg rozmów, negocjacji i innych działań, których celem jest doprowadzenie do porozumienia między stronami konfliktu. Analogiczne informacje podaje Słownik Języka Polskiego pod redakcją Mieczysława Szymczaka, w którym dodatkowo są wskazane korzenie tego typu utworów literackich lub filozoficznych, sięgające tradycji starożytnej, a konkretnie dialogów Platona. Natomiast w Słowniku Języka Polskiego Doroszewskiego, poza wyżej wymienionymi znaczeniami, znajdujemy, że dialog to widowisko teatralne w Polsce średniowiecznej, które dotrwało do osiemnastego wieku. Z kolei polemika, według Słownika Języka Polskiego, oznacza publiczną dyskusję na ważne tematy. Słownik Języka Polskiego pod redakcją Szymczaka podaje bardziej precyzyjną definicję tego terminu. Czytamy w nim, że polemika to spór, dyskusja publiczna na tematy polityczne, społeczne, literackie, zwykle prowadzona na łamach czasopisma. Natomiast u Doroszewskiego są dwa znaczenia, że jest to po pierwsze spór publiczny, przeważnie pisemny na tematy polityczne, literackie oraz rzadko spotykane utwór, artykuł polemiczny.
Z definicji terminów wynika, że obydwa mogą być nacechowane emocjonalnie, ale konotują różne sensy. Celem dialogu jest nie tylko wymiana argumentów czy określenie odmiennych stanowisk, lecz także zażegnanie sporu i dojście do kompromisu. Polemika rządzi się innymi regułami i w jej wyniku wcale nie musi zostać osiągnięty jakikolwiek konsensus, wręcz przeciwnie, może dojść do eskalacji problemu i zaognienia sytuacji. Trudno jedno, jednoznacznie orzec, jaki cel przyświecał Seklucjanowi i Stanisławowi ze Szczodrkowic, niemniej lektura ich dialogów skłania do postawienia tezy, że nie prowadziły one do akceptacji odmiennych stanowisk i wzajemnego zrozumienia tak przez jednego, jak i drugiego, a tym samym pozwala określić interesujące nas teksty religijne, zgodnie właśnie z definicją Słownika Języka Polskiego Doroszewskiego, jako utwory polemiki. Czy rzeczywiście ta teza jest słuszna? W sformułowaniu odpowiedzi na to pytanie niewątpliwie pomogą biograficzne informacje o autorach. O Stanisławie ze Szczodrkowic Morawickim brak bliższych informacji. Z przedmowy Zygmunta Celichowskiego do krakowskiej edycji rozmowy z roku tysiąc dziewięćsetnego dowiadujemy się, że poza wzmianką Michała Wiszniewskiego w dziewiątym tomie Historii i Literatury Polskiej z tysiąc osiemset pięćdziesiątego siódmego roku twórca ten jest zupełnie nieznany. Potwierdza tę opinię Jerzy Ziomek, gdy wskazuje jego rozmowę jako katolicką replikę na rozprawę Jana Seklucjana. Celichowskiemu kilka faktów z biografii autora ze Szczodrkowic udało się wyłuskać z tekstu rozmowy i innych skąpych źródeł. Drogą dedukcji, opierając się na Liber Beneficiorum, tom drugi na stronie pięćdziesiątej czwartej ta informacja pojawia się u Długosza, oraz na uwagach Niesieckiego o morawickich herbu Topór, wywodzących się z Tęczyńskich, badacz postawił hipotezę, że Stanisław należał właśnie do tej rodziny. W przedmowie czytamy: Morawiccy byli tedy tęczyńskim stryjcami, ale tęczyńscy wyrośli na panosze, a morawiccy, przynajmniej jedna ich gałąź, zeszli niemal do rzędu szlachty zaściankowej. Pokrewieństwo rodowe to z Tęczyńskimi musiało się jednak przechować w tradycji familijnej, bo się nasz autor, jakkolwiek skromnie i nieśmiało, do tego odwołuje. Gdybyśmy przypuścili, że autor pisał rozmowę w młodym wieku, może co dopiero po wyjściu ze szkół, gdzie spory teologiczne prawdopodobnie żywiej zajmowały umysły niż gdzie indziej, nie byłoby rzeczą niemożliwą, by ów Stanisław Niesieckiego był naszym autorem. Szkoły, o których wspomina wydawca tekstu, to Kolegium Jezuickie w Krasnymstawie.
O dalszej nauce w Akademii Krakowskiej lub za granicą, jak czytamy, nie wspomina. Celichowski sugeruje, że autor rozmowy prawdopodobnie skończył swe wykształcenie na Krasnym Stawie, a uzupełnił je na dworze pana wojewody lubelskiego, którego chudym służebnikiem, mimo pokrewieństwa, się mienił. Zakładając, że hipotezy badacza są słuszne, łącznie z dywagacjami na temat, czy Stanisław był duchownym, czy też świeckim dworzaninem Tęczyńskiego, przy czym tej kwestii jednoznacznie nie rozstrzyga, można przyjąć, że korpus myśli świeckiej autora ze Szczodrkowic Morawickiego ukształtował się w kręgach dworskich, a jego myśl teologiczna łączy się ze środowiskiem jezuitów działających na terenie Rusi Czerwonej, do której Krasny, Krasnystaw również przynależał od drugiej połowy szesnastego wieku. Założenie to umożliwia analizę rozmowy nie tylko z pozycji katolickiej, jako tekstu, w którym są sformułowane zarzuty do przedstawicieli reformacji, zwłaszcza luteran, i replikę na dialog przypisy, przypisywany Seklucjanowi, ale także w perspektywie nauczania i duchowości ignacjańskiej, która dzięki aktywnej działalności zakonu jezuitów na terenach kojarzonych ze Stanisławem ze Szczodrkowic Morawickim już się wówczas rozwijała. Fabuła utworu wydanego w Krakowie w tysiąc pięćset czterdziestym dziewiątym roku, którego pełny tytuł brzmi Rozmowa nowa niektórego pielgrzyma z gospodarzem o niektórych ceremoniach kościelnych, jako o pogrzebie, o krzyżu, o salwę, o czyśćcu, o świecach, o karach i inszych pompach, przeciw lutera, luteryjanom i inszym przeciwnikom wiary chrześcijańskiej, wszelkiemu człowiekowi ku widzeniu potrzeba i pożyteczna. Jest zbudowana na schemacie dialogu tytułowych bohaterów prowadzonego w sytuacji, powiedzmy, typowej dla obyczajowości mieszkańców dawnej Rzeczypospolitej, według której obowiązywało prawie święte prawo gościnności, co wyraża przysłowie gość w dom, Bóg w dom, które przybysza wręcz sakralizuje. W interesującej nas rozmowie do gospodarza przychodzi zdrożony pielgrzym i prosi o udzielenie mu noclegu. Gospodarz, którego od dawna niepokoją nowinki religijne i krytyka kościelnych ceremonii, postanawia zasięgnąć rady u pielgrzyma jako człowieka bywałego w wielkim świecie. Pielgrzym udziela odpowiedzi na zadane mu pytania. W utworze dominują dłuższe wypowiedzi pielgrzyma, przetykane krótkimi pytaniami gospodarza. W, w wersji przygotowanej do druku te cytaty z tekstu będą w tej chwili, skupiam się z racji ograniczeń czasowych tylko na takich głównych tezach. Zdaniem Zygmunta Celichowskiego pod względem literackim niniejsza rozmowa katolicka nie stoi wcale wyżej od luterskiej rozprawy. Tok myśli i argumentacja rozwlekłe, język niewyrobiony i ociężały, wiersz niezgrabny. Autorskie to pierwociny. Ożywia się autor jedynie w tym ustępie, gdzie mówi o ucisku kmieci i ku końcowi, gdzie uderza na zepsucie duchowieństwa. Koniec cytatu.
Krytyczną opinię wydawcy dzieła weryfikują badania poczynione w minionej dekadzie przez Władysławę Książek-Bryłową. Autorka bada język tego zabytku na poziomie leksyki, fonetyki i fleksji yy, oraz leksyki religijnej, wskazuje na udział rymu i rytmu w kształtowaniu form języko- językowych. Dla nas poziom językowy Stanisława ze Szczodrkowic jest istotny o tyle, o ile można go odnieść do nauczania jezuitów. Niedojrzały język autora, co ważne, język polski, nie może być bynajmniej zarzutem w okresie, w którym tekst powstał. Jezuici uczyli w języku łacińskim przede wszystkim w tym czasie. W pierwszej połowie szesnastego wieku nasz y, lingua vulgaris nie był ukształtowany nie tylko pod względem stylistyki, ale i gramatyki czy ortografii. Wszak dopiero Jan Kochanowski wdarł się na skałę pięknej Kaliopy, gdzie dotychmiast nie było znaku polskiej stopy, co mistrz Czarnolasu świadomie podkreślił we wstępie do tłumaczonego przez niego na język polski Psałterza Dawidowego. Poetyckiej parafrazy biblijnej Księgi Psalmów, wydanej nakładem drukarni Łazarzowej w roku tysiąc pięćset siedemdziesiątym dziewiątym, a więc trzydzieści lat później niż się ukazał tekst Stanisława ze Szczodrkowic. Drugim utworem, który stanowi przedmiot refleksji w niniejszym studium, a który, jak wskazują historycy literatury, prawdopodobnie zainspirował Stanisława ze Szczodrkowic, jest Student, rozprawa krótka a prosta o niektórych ceremoniach a ustawach kościelnych. Jest to dialog religijny przypisy-, przypisywany Seklucjanowi, wydany w Królewcu około tysiąc pięćset czterdziestego dziewiątego roku. W tym samym od razu ukazuje się właśnie replika Stanisława ze Szczodrkowic, a więc to też świadczy o bardzo takiej żywej reakcji i o atmosferze, jaka wówczas panowała w pierwszej połowie szesnastego wieku. Jest to tekst napisany z perspektywy protestanckiej. Tytułowy student wraca z Wittenbergi. Rodzice zaniepokojeni innowierczymi sympatiami syna szukają pomocy u miejscowego plebana. Pleban wdaje się w polemikę ze studentem na temat kultu zmarłych, prawa do ekskomuniki, ofiar na rzecz Kościoła, fundacji religijnych i odpustów. Z konwersacji tej zwycięsko wychodzi student. No nie można się niczego innego spodziewać, skoro pisany jest tekst z pozycji protestanckiej. Co wiemy o autorze rozprawy? Stosunkowo dobrze znane są fakty z życia tego propagatora reformacji w Polsce od momentu jego pobytu w Królewcu, do którego trafił, jak pisze Stanisław Rospond, po swych grubych zatargach poznańskich.
Przedkrólewiecką przeszłość Seklucjana można zrekonstruować jedynie na podstawie nielicznych źródeł, głównie autobiograficznych wzmianek pojawiających się w jego tekstach. Notabene czasami prowadzących do mylnych hipotez, jak na przykład tej Józefa Łukaszewicza o bydgoskich korzeniach Seklucjana, którą, w którą bez, w bezpardonowy sposób zdementował Ignacy Warmiński, pisząc, że wszystkie szczegóły podane przez Łukaszewicza o pochodzeniu i młodości Seklucjana są po prostu urojeniem i baśnią. Pierwsza potwierdzona źródłowa informacja o autorze rozprawy jest z jego immatrykulacji na Uniwersytecie w Lipsku w roku tysiąc pięćset trzydziestym szóstym. Data ta pozwoliła Rospondowi zweryfikować rok urodzenia Seklucjana. W jej kontekście dawne przypuszczenie, że przyszedł na świat około tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego ósmego roku, wydało się mało prawdopodobne. Badacz oszacował, że Seklucjan urodził się między tysiąc pięćset dziesiątym a tysiąc pięćset piętnastym. Prawdopodobnie na przełomie tysiąc pięćset trzydziestego ósmego i trzydziestego dziewiątego szesnastego stulecia został pisarzem celnym w Poznaniu, o czym informuje w swoim wyznaniu wiary chrześcijańskiej z roku tysiąc pięćset czterdziestego czwartego, gdy pisze: I służę już od pięciu lat wielce książęcej mości na, cele, na cle poznańskim, nie inaczej jedno, jako na wiernego a cnotliwego sługę należy, zdrowia mego nie lutując. Z dedykacji i przedmowy do tekstu Rycerstwo chrześcijańskie a żywot duchowny z tysiąc pięćset pięćdziesiątego ósmego dowiadujemy się, że mecenat znalazł na dworze magnackiego rodu Górków. W Poznaniu poznał też eks-dominikanina Andrzeja Samuela, który drukował broszury reformacyjne w języku polskim. Apostata uległ Seklucjanowi, który prawdopodobnie już od studiów w Lis-, w Lipsku, y, był bezpośrednio zaangażowany w działania reformacji. Andrzej Samuel za pośrednictwem dworu Górków nawiązał kontakt z księciem pruskim Albrechtem, a następnie wyjechał do Królewca. Wrócił do Poznania w tysiąc pięćset czterdziestym trzecim roku, w tym samym roku, w którym został Seklucjan oskarżony o szerze-, szerzenie herezji i pozwany przed sąd biskupa poznańskiego Sebastiana Branickiego, który zorientował się, że jest on bardzo aktywny nie tylko na gruncie homiletyki, ale również kolporterskim i księgarskim. Konflikt z władzami kościelnymi, właśnie te grube sprawy z kościołem, y, oraz wyrok nakazujący Seklucjanowi uroczyste i publiczne wyrzeczenie się zarzucanych mu błędów heretyckich doprowadziły do tego, że uciekł z kraju. Znalazł schronienie w Królewcu, chociaż na początku nie chciał tam osiąść i starał się o glejt królewski, który by mu umożliwił powrót do Polski. Niestety na Sejmie w Piotrkowie w tysiąc pięćset czterdziestym czwartym roku sprawy nie poszły po jego myśli, więc zagrożony dożywotnim więzieniem zdecydował się na stałe wrócić do Prus Książęcych. Tu zaczął wykorzystywać swoje doświadczenie, które uzyskał w Poznaniu, Tak na polu autorskim, jak i wydawniczym, introligatorskim, które bardzo aktywnie prowadził aż do jego śmierci w tysiąc pięćset siedemdziesiątym ósmym roku. Obydwa analizowane utwory, jak już zaznaczono, mają formę dialogu, która w szkołach jezuickich była często wykorzystywana, ponieważ widowiska żaków, dialogi i intermedia szkolne zaspokajały wszelkie potrzeby szlachty i magnaterii. W odpowiedzi na istniejące zapotrzebowanie księża jezuici często przygotowywali nabożeństwa i przedstawienia w tak zwanym guście średniowiecznym, jak to wówczas określano. Jerzy Ziomek, określający te dialogi, że są to teksty polemiczne, wskazuje też inne, jego zdaniem bardziej interesujące i głębsze obrazy religijnych sporów, jak na przykład rozmowę dworzanina z mnichem Marcina Kromera, wykształconego we Włoszech humanisty, dyplomaty i sekretarza królewskiego, koadiutora, a potem biskupa warmińskiego, wydaną w Krakowie w tysiąc pięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, czy też Wita Korczewskiego, rozmowy polskie łacińskim językiem przeplatane. Niemniej rozmowa Stanisława ze Szczodrkowic i rozprawa Seklucjana są o tyle ważne, że mogą być interpretowane jako pars pro toto każdego potencjalnego sporu między katolikiem a protestantem. Adwersarze podają doktrynalne argumenty dotyczące fundamentalnych zagadnień związanych z kultem świętym i kultem Matki Bożej, Matki Chrystusa, obrzędów religijnych, sakramentów. Konstatacje, do jakich dochodzą, są różne. Z jednej strony wyrastają one z, z postulatów Soboru Trydenckiego, zwłaszcza potrzeby odnowy duchowości chrześcijańskiej i duchowości ignacjańskiej, z drugiej z reformacji kwestionującej wiele aspektów religijności katolickiej. Dodać należy, że wszystko się dzieje w czasie szczególnym, gdy rozwadze jest poddawany chrześcijański modus vivendi. Ówczesne elity intelektualne, w tym duża grupa jezuitów, zastanawiały się, jaki model jest lepszy, vita activa, przepraszam, vita activa czy contemplativa.
Trzy minuty.
Trzy? Dobrze. W każdym razie wówczas przeważa tendencja bądź do godzenia obu rodzajów życia w górującym nad nimi życiu mieszanym, czyli aktywno-kontemplacyjnym, bądź do przezwyciężania antynomii za pomocą włączenia w pojęcie życia aktywnego również czysto intelektualnej i tradycyjnie teoretycznej działalności człowieka. Echa sporu pobrzmiewają, tego sporu pobrzmiewają zarówno w piśmiennictwie wczesnohumanistycznym, jak i literaturze drugiej połowy szesnastego wieku. Na przykład Paweł z Worczyna, którego aktywność przypada na brzask renesansu, uznawał życie aktywne za specyficznie ludzkie, kontemplacyjne, właściwe aniołom. Ja tu podaję przykłady, które są między innymi Marcina Bielskiego czy Benedykta Herbsta, którzy po prostu zajmowali stanowisko względem właśnie definiowania, co jest lepsze, czy życie aktywne, czy życie kontemplatywne.
W każdym razie inspirowane teologią i antropologią tomistyczną pisma polskiego jezuity Kaspra Drużbickiego, którego aktywność przypada na pierwsze dekady reformy katolickiej, przynoszą nową koncepcję syntezy vita completa, kom, contemplativa, przepraszam, et vita activa. I zalecając radosne miłowanie Boga i potrzebę ochotnego pełnienia Jego woli, wpisują się w ideę reformy katolickiej, głoszącej wartość aktywizmu i zasługi moralnej człowieka, a przeciwstawiają się luterańskim tezom proklamującym usprawiedliwienie przez wiarę. Wymienieni wyżej autorzy reprezentują nurt postulujący łączenie ideału aktywnego i kontemplacyjnego, a odrzucającego światowe marności, który rozwijał się w atmosferze żywych dyskusji wokół wiary, ludzkiej woli i przeznaczenia, sakramentów, kultu świętych i tak dalej. Wszystkie te elementy mają swoje odbicie właśnie w tych dialogach, którymi się zajęłam i dotyczą aspektów wiary oraz obrzędowości kultywowanych, kultywowanej między innymi też właśnie przez Towarzystwo Jezusowe. Tak na podsumowanie, jeżeli chodzi o tekst Seklucjana, on jest, ma charakter broszurki, on jest stosunkowo krótki. Natomiast odpowiedź Stanisława ze Szczodrkowic jest tekstem bardzo obszernym, proporcjonalnie, no, relatywnie, jak gdyby autor postarał się podważyć każdą tezę zgłoszoną przez Seklucjana i udowadnia, udowadnia swoje racje, swoje argumenty, przywołując fragmenty, właśnie przywołując konkretne cytaty, miejsca w Biblii jako no, największy autorytet, a więc jest to też czynione w takim duchu i ignacjańskim, i zgodnie ze szkołą jezuitów, która, według której no, każdy argument powinien być szczegółowo udokumentowany. Także to y, tylko dla przykładu, te na przykład pytanie gospodarza, też się śmieją i z kadzenia, i też z naszego kropienia. To, to jest no, dystych, praktycznie dwa wersy. Odpowiedź pielgrzyma zajmuje kilka stron, a więc no, na temat kropienia, na temat właśnie jest cały osobny pasus na temat wody święconej i wszędzie oprócz tych fragmentów biblijnych też jest powoły, przywoływany, przywoływani są święci, przywoływany jest Chrystus. Kończy się rozmowa pielgrzy-, przepraszam, pielgrzyma i gospodarza taką kwestią, która myślę też podsumowuje pewne te, te wszystkie tutaj rozstrzygane dylematy, gdzie gospodarz mówi: gościu miły, powiem tobie, za anioła mam cię sobie. Gdyś wstąpił do domu mego, słyszałem wiele dobrego. Coś tu dowodnie powiedział, czegom ja prawie nie wiedział. Dajże mi nogi umywać, niźli będziem frysztukować. Raczże gościu dobra tego pożywać u stołu mego, które nam Pan Bóg raczył dać, będziemy tego pożywać. Podajże mi ten swój korman, iż ci na drogę strawy dam, podajże flaszkę do tego, naleję ci wina dobrego. Dziękuję bardzo.
Biała plansza, pośrodku czerwony pasek, na środku napis na białym tle w czerwonej ramce w w w kropka i de republica kropka p l.